Obchody związane ze świętem policji odbyły się w Pucku. Było to święto trzech powiatów, bowiem w uroczystościach udział wzięli funkcjonariusze z Lęborka, Wejherowa i Pucka. Wydarzenie odbyło się w Miejskim Ośrodku Sportu i Rekreacji w Pucku.
Dzisiaj odbyły się uroczyste obchody Święta Policji, w których wzięli udział funkcjonariusze z trzech powiatów. To wyjątkowe święto dla funkcjonariuszy z Komendy Powiatowej Policji w Pucku, z Komendy Powiatowej Policji w Lęborku i z Komendy Powiatowej Policji w Wejherowie. 40 funkcjonariuszy w dniu dzisiejszym otrzymało mianowania na wyższy stopień policyjny. Wśród nich byli również policjanci, którzy otrzymali medale za długoletnią służbę i odznakę.
To jest doskonały moment do tego, żeby podziękować policjantom, ale i pracownikom policji za ich trud, za ich pracę, za ich wysiłek włożony w budowanie bezpieczeństwa. To jest też doskonała okazja do tego, żeby wręczyć im nominacje, nagrody, mianowania na wyższe stopnie służbowe. W lęborskim garnizonie mianowania na wyższe stopnie służbowe otrzymało 25 funkcjonariuszy. Troje zostało odznaczonych brązową odznaką Zasłużony Policjant, przyznawaną przez ministra spraw wewnętrznych i administracji.
Udział w uroczystościach wzięły m.in. zaprzyjaźnione służby mundurowe i samorządowcy.
Służba w policji jest szczególną misją społeczną. Wymaga ogromnego poczucia odpowiedzialności, ciągłej gotowości i szybkiego reagowania, a także odporności psychicznej. Od waszego profesjonalizmu i zaangażowania, od ciągłego doskonalenia umiejętności, a także od determinacji w realizacji zadań zależy nasze wspólne bezpieczeństwo.
Policjanci są widoczni nie tylko na drodze. Wśród naszych szeregów są policjanci służby także Wydziału Dochodzeniowo-Śledczego, Wydziału Kryminalnego, Wydział Prewencji, Zespół do Spraw Nieletnich. Jest mnóstwo wydziałów i zespołów, w których właśnie policjanci pracują każdego dnia.
Podczas uroczystości policjanci i zebrani goście uczcili minutą ciszy pamięć podinspektora Rafała Fortuńskiego, zmarłego tragicznie wykładowcy Szkoły Policji w Słupsku.